Nawet nie zakręcę dobrze, ale może teraz.
Zamiłowanie do rowerów u brodniczanina Damiana Budzyńskiego rozpoczęło się już w dzieciństwie, bowiem jak sam mówi, wychował się w hurtowni rowerowej swojego ojca.
Rowerami zajmuje się również mój brat, moja siostra, także jesteśmy rodziną na wskroś rowerową. Można powiedzieć e, żartobliwie, że rower wyssałem z mlekiem matki. W zasadzie od początku krzątaliśmy się razem po, po hurtowni. Po pracy ojciec zabierał nas na wycieczki z, z mamą rowerowe, częste wycieczki z dziadkami. W zasadzie rower w naszym życiu zawsze był obecny. Gdziekolwiek miałem iść, to wolałem tam jechać rowerem, także tak to wyglądało. Choćby to był sklep po drugiej stronie ulicy.
Z przejazdów do sklepu Damian Budzyński przeszedł także do poważnej rywalizacji kolarskiej.
W wieku dziesięciu lat zapisałem się do klubu w Grucie, to był najbliższy możliwy klub, należał pod Stal Grudziądz, gdzie bardzo dobry trener Aleksander Zadekowicz mnie trenował. Wytrenował kilku mistrzów Polski i Europy, także bardzo, bardzo fajna postać. Razem z bratem jeździliśmy w Grucie przez trzy lata w kolarstwie szosowym. Po czym zrobiła się wielka moda na M T B, na maratony M T B i amators-, amatorsko przerzuciliśmy się na starty na rowerach górskich.
Pasja przerodziła się w życie zawodowe polegające na sprzedaży i serwisowaniu rowerów w swoim sklepie w Brodnicy. Ale to nie wszystko. Damian Budzyński postanowił nadawać starym, zużytym rowerom nowe życie i ofiarować jednoślady między innymi podopiecznym z domów dziecka.
Się okazało, że Dom Dziecka w Brodnicy nie posiada żadnego roweru i bardzo chętnie by, by takie rowery przyjęli. Ogłosiłem pierwszą edycję akcji Stary Rower Podaj Dalej, dzięki czemu uzyskaliśmy w pierwszym roku dwa tysiące szesnastym czterdzieści rowerów. trzydzieści z tych rowerów udało się doprowadzić do stanu użyteczności i bezpieczne rowery zostały przekazane do, do dzieci. Okazało się, że na trzydziestu wychowanków trzydzieści rowerów akurat było w punkt i każde dziecko otrzymało dla siebie rower.
Zużyte rowery ofiarowali mieszkańcy Brodnicy. Zanim jednak trafiły one do dzieci, Daniel Budzyński wraz ze swoim pracownikiem musiał poświęcić wiele godzin pracy, aby doprowadzić je do dobrego stanu.
W każdym rowerze e, sprawdzamy wszystkie elementy, które e, umożliwiają nam bezpieczną eksploatację, bezpieczną jazdę. Czyli jak w tym przypadku widzimy, są popękane linki, one będą wymienione. Sprawdzamy stan zużycia napędu, czyli wyciągnięcie, potocznie mówiąc, łańcucha, stan zużycia zębatek. Jeżeli te elementy nadają się do eksploatacji, po prostu je czyścimy, smarujemy, regulujemy. Jeżeli trzeba to wymienić, no to bezdyskusyjnie się to wymienia. Podobnie stan ogumienia. Pompujemy, sprawdzamy, czy nie ma dziur, czy są całe dętki. Sprawdzamy przy okazji stan bieżnika.
Wszelkie śruby staram się odkręcać. Niektórych się po prostu nie da, są tak zapieczone przez lata, że to jest nierealne. Natomiast staramy się odkręcać, smarować świeżo gwinty i, i dokręcać zgodnie z newtonem, który jest przykazany do danej części. Podciągamy szprychy, robimy wszystko jak dla siebie, tak jakbyśmy sami chcieli jeździć tymi rowerami, tak żeby te dzieciaki czuły z tego radość.
No są fajne te rowery.
Przydadzą się wam?
Przydadzą.
W tegorocznej, czwartej już edycji akcji Stary Rower Podaj Dalej w styczniu do Domu Dziecka w Brodnicy trafiło trzydzieści rowerów.
Ojej, no radość ogromna, tak? Jest to genialny pomysł, inicjatywa świetna. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o pana Damiana, to jest druga akcja dla nas zorganizowana. Tym bardziej się cieszymy, że jesteśmy zawsze w pamięci osób nam życzliwych, tak? Pomysł świetny, dzieciaki uwielbiają jednoślady, jeżdżą, nawet śnieg nie jest przeszkodą na, na to, żeby korzystać z roweru.
No, piękna akcja, jestem zbudowany pomysłem firmy rowerowej z Brodnicy. Wspaniała rzecz, która ucieszy zapewne wychowanków Domu Dziecka. Bardzo dziękuję firmie rowerowej Budzyk Biker. Dziękuję bardzo.
To jest jeden z głównych dostawców branży rowerowej.
W tym roku w akcję włączyły się także inne firmy związane z przemysłem rowerowym oraz Urząd Miejski w Brodnicy, dzięki czemu dzieci otrzymały dodatkowe gadżety.
Dla bezpieczeństwa listwa odblaskowa, którą zakładamy na rękę, na nogę dowolnie, gdzie nam się żywnie podoba.
Podstawa.
Podstawa.